Zespół Cerber Motorsport w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim wystartuje w dwóch seriach wyścigowych. Pierwszą z nich będzie Formuła Student Romania, odbywająca się trzydziestego pierwszego lipca i kończy się piątego sierpnia. Drugą serią zawodów będzie Formuła Student Poland, która odbywa się dwudziestego siódmego sierpnia do trzydziestego sierpnia. Weźmiemy udział w konkurencjach takich jak konkurencje dynamiczne i konkurencje statyczne. Konkurencje dynamiczne dzielimy na Autocross, jest to czasówka, gdzie kierowcy ustalają najszybsze okrążenie na torze. Endurance, gdzie sprawdzane są wytrzymałość kierowcy oraz bolidu na długim odcinku trasy. Skidpad, który testuje ustawienia naszego zawieszenia, oraz Acceleration, które sprawdza przyspieszenie naszego bolidu. W skład ko- konkurencji statycznych wchodzą Business Plan, czyli budowa firmy na podstawie bolidu Formuły Student. Cost and Manufacturing, w którym y, tworzymy dokładną wycenę poszczególnych części bolidu. Oraz ostatnią konkurencją statyczną, czyli design, gdzie sędziowie z y, branży automotive oceniają projekt naszego auta.
Nasze przygotowania przedsezonowe oparte są przede wszystkim na testach kierowców, testach auta pod kątem ustawień zawieszenia oraz na serwisie bolidu, ponieważ nasze auto jest już po pięciu seriach zawodów, po dużej ilości testów, więc niektóre komponenty wymagają przeserwisowania, są to między innymi łożyska, też e, chcemy wymienić na przykład sprzęgło w naszym aucie oraz niektóre komponenty aerodynamiczne wymagają pewnych prac naprawczych. Jesteśmy tak naprawdę już na końcu tych prac, wyjeżdżamy zaraz na ostatnie testy i, i szykujemy się do, do nowych zawodów. Jak co roku zespół przeszedł pewną zmianę pokoleniową, co wymagało od nas wybrania dwóch nowych kierowców. Kierowców potrzebujemy czterech, dwóch z nich jeszcze studiuje, <laughs> mam zaszczyt bycia jednym z nich, ale w tym sezonie przeprowadziliśmy testy, które pozwoliły nam wyłonić na podstawie przejazdów na torze gokartowym, jak i również na podstawie przejazdów bolidem dwójkę nową, która weźmie udział w najbliższych zawodach Formuły Student. Nazwiska naszych nowych kierowców zdradzimy bliżej wyjazdu na zawody w Rumunii.
Zespół czuje się gotowy na nadchodzące serię zawodów. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama, gdzie będziemy wstawiać relacje, jak przebiegają zawody.